Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego live'a ToBędzieCiepłyDom. Rozmawialiśmy już o rekuperacjach, rozmawialiśmy już o pompach ciepła i rozmawialiśmy o materiałach izolacyjnych. Teraz chciałbym opowiedzieć co nieco o sprawach bardziej formalnych, czyli o rozliczeniu wniosków z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Najpierw może przybliżę proces tego, jak wygląda składanie wniosków. Generalnie jeżeli chodzi o wnioski, to mamy dwa rodzaje wniosków. Są to wnioski albo o dofinansowanie, gdzie klient, beneficjent programu wykłada środki potrzebne na termomodernizację z góry i uzyskuje zwrot tych środków właśnie ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Natomiast istnieje też możliwość prefinansowania dla osób z niższym dochodem, gdzie po podpisaniu umowy z wykonawcą beneficjent programu dostaje te środki częściowo z góry, to znaczy WFOŚ wypłaca zaliczkę na konto wykonawcy, wykonawca wykonuje te prace budowlane w ciągu 120 dni, a później wykonawca już rozlicza całą resztę tego dofinansowania we własnym zakresie. To jest bardzo ciekawa forma finansowania właśnie dla osób z niższym dochodem, które bardzo często właśnie nie mają pieniędzy na wymianę źródeł ciepła na bardziej ekologiczne. Dlatego jest to ta część programu, która jest bardzo popularna właśnie wśród osób o niższych dochodach. Teraz, żeby złożyć wniosek, potrzebujemy tak naprawdę tylko jednego dokumentu. Do złożenia wniosków w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej potrzebujemy zaświadczenia o dochodach z Ośrodka Pomocy Społecznej. Takie zaświadczenie o dochodach można bardzo łatwo zdobyć. Wystarczy pójść właśnie do lokalnego ośrodka pomocy społecznej, poprosić o zaświadczenie o dochodach do programu Czyste Powietrze. Wypełniamy jeden formularz i Ośrodek Pomocy Społecznej właśnie w konsultacji z Urzędem Skarbowym przygotowuje taki dokument i po kilku dniach można pójść i go odebrać.
Takie zaświadczenie o dochodach jest konieczne, żeby się kwalifikować na dotację z prefinansowaniem. Jeżeli otrzymamy takie zaświadczenie o dochodach, to możemy wtedy złożyć wniosek. Jeszcze z kwestii formalnych na pewno będzie potrzebny numer księgi wieczystej i będziemy potrzebować się dogadać z wykonawcą co do zakresu pracy. Natomiast jeżeli chodzi o temat dzisiejszego live'a, czyli to, o czym naprawdę chciałbym porozmawiać, to jest to, gdzie można popełnić błąd przy składaniu wniosku, dlatego że bardzo wiele firm może podchodzić do tego tematu składania wniosków w sposób niedokładny i popełniać przy tym błędy, więc warto wiedzieć, co może pójść nie tak, co można zrobić źle i jeżeli jesteśmy na to przygotowani, to możemy sprawdzić tę firmę wcześniej, bo możemy się zapytać po prostu, czy wiedzą, jakie te błędy można popełnić. Jednym z takich najczęściej występujących błędów, gdzie ten wniosek jest odrzucany od razu przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, to jest to, że ta umowa z wykonawcą w imieniu beneficjenta została podpisana przez osobę nieupoważnioną. I teraz tak, może to być albo osoba, która nie ma notarialnie poświadczonego pełnomocnictwa ze strony beneficjenta, żeby tę umowę w jego imieniu podpisać, albo to może być osoba, która na przykład nie widnieje w księdze wieczystej jako właściciel albo współwłaściciel domu, więc firma, która składa ten wniosek, powinna przed złożeniem wniosku sprawdzić dane w księdze wieczystej i wtedy dopiero składać wniosek w imieniu beneficjenta, bo jeżeli złoży wniosek w imieniu niewłaściwego beneficjenta albo na podstawie niewłaściwego zaświadczenia o dochodach, to wtedy jest stuprocentowa szansa, że ten wniosek zostanie odrzucony. Drugim bardzo ciekawym powodem odrzucenia wniosku jest błędne wskazanie adresu budynku. To znaczy we wnioskach na przykład może być wskazywany adres budynku, w którym ktoś aktualnie mieszka, czyli adres korespondencyjny, a ktoś składa wniosek jako beneficjent na inny budynek, którego jest współwłaścicielem i osoba, która jest nieuważna przy składaniu wniosku, może podać ten pierwszy adres jako adres prac, zamiast tego, gdzie rzeczywiście jest ten budynek, który wymaga termomodernizacji. Istnieje też taka opcja, że na przykład budynek jest w innym województwie niż jest adres zamieszkania beneficjenta, więc jeżeli występuje taka sytuacja, to zawsze składamy wniosek w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska tam, gdzie jest budynek, a nie tam, gdzie mieszka beneficjent. To jest bardzo ważne i to trzeba zweryfikować właśnie na etapie składania wniosku.
Ciekawym tematem jest też to, że program Czyste Powietrze realizowany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest bardzo często aktualizowany, to znaczy ten fundusz odpowiada na różne potrzeby właśnie i beneficjentów, i innych osób, które korzystają z tego programu, aktualizując warunki i zasady i aktualizując wzory formularzy. I teraz jeżeli złożymy formularz na nieaktualnym wniosku albo jakiś dokument złożymy na nieaktualnym wzorze formularza, to zostaniemy albo wezwani do poprawy, albo ten wniosek zostanie odrzucony. Kolejnym problemem, o którym już napomknąłem wcześniej, jest kwestia nieaktualnych danych w księgach wieczystych. Jeżeli księga wieczysta jest niezaktualizowana, to może być powodem do odrzucenia wniosku. Natomiast tutaj ten temat jest taki, że jeżeli mamy firmę, która jest doświadczona w składaniu wniosków, to taka firma wie, że takie rzeczy można załatwić właśnie w formie oświadczeń. To znaczy WFOŚ nie wymaga, żeby te wszystkie dane w księgach wieczystych były aktualizowane na bieżąco przez notariusza. Jeżeli jest jakaś podstawa prawna typu właśnie oświadczenie albo upoważnienie, które weryfikuje tę sytuację w księdze wieczystej, to można to w ten sposób załatwić, więc to jest bardzo ważne, żeby współpracować tutaj z firmą, która składa te wnioski i się uczy przy składaniu wniosków, a nie składa te wnioski cały czas źle. Jeżeli jesteście zainteresowani złożeniem wniosku albo macie więcej pytań o program Czyste Powietrze, na które tutaj nie odpowiem, to możecie zadzwonić pod nasz numer telefonu na naszą infolinię 12 419 88 83. Powtórzę jeszcze raz numer telefonu 12 419 88 83. To jest numer infolinii, gdzie od poniedziałku do piątku od 9 do 17 są nasi konsultanci, którzy odpowiadają właśnie na pytania beneficjentów w programie Czyste Powietrze. Także bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, nawet jeżeli nie chcecie podpisać umowy, ale chcecie się czegoś dowiedzieć o programie Czyste Powietrze, to na spokojnie można zadzwonić i porozmawiać z takim konsultantem. On na pewno wszystko wyjaśni i na wszystkie pytania odpowie. Wracając do tematu powodów odrzucenia wniosków, to jest też jedna taka rzecz, która się pojawia, to znaczy czasem się podpisuje umowy z wykonawcą dużo wcześniej niż się składa wniosek, czasem najpierw się składa wniosek, potem się podpisuje umowę z wykonawcą.
I pojawia się tutaj taki problem, że albo w załącznikach mogą być niekompletne dane, albo dane z umowy z wykonawcą są inne od tych danych, które są we wniosku. Więc jeżeli umowę podpisuje inna osoba niż jest beneficjentem wniosku, to nie można do takiej umowy dołączyć do wniosku do Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Twoim województwie. To są takie ogólne rzeczy, o których chciałem opowiedzieć i to są takie rzeczy bardzo formalne i które są bardzo potrzebne, czyli kwestia dokładności w składaniu tej dokumentacji. Natomiast są też takie rzeczy, które jakby przez nieuwagę są, których brakuje. To znaczy ktoś składa wniosek i na przykład nie ma pewnych wymaganych załączników, czyli na przykład nie dołączy ktoś do wniosku oświadczenia zgody na doręczenia elektroniczne. Taka zgoda na doręczenia elektroniczne nie jest konieczna, natomiast jest bardzo przydatna w kontaktach z wojewódzkimi funduszami ochrony środowiska i gospodarki wodnej. Przede wszystkim ze względu na to, że dużo łatwiej i dużo szybciej jesteśmy w stanie zdobyć pewne informacje. To znaczy, jeżeli są braki we wniosku albo jeżeli WFOŚ ma jakiś problem, którego nie jest w stanie sam zweryfikować, to wtedy wysyła maila na takiego maila beneficjenta, no i jesteśmy w stanie od razu zareagować, nie musimy czekać na pocztę. Zadziwiająco często zdarza się, że osoby, które składają wniosek na prefinansowanie, nie załączają zaświadczenia o dochodach albo załączają nieaktualne zaświadczenie o dochodach. Jeżeli z ośrodka pomocy społecznej pozyskasz takie zaświadczenie o dochodach, to ono jest ważne przez 3 miesiące. I jeżeli składasz wniosek 1 sierpnia, a masz zaświadczenie o dochodach z kwietnia, to ono jest nieaktualne. Nie jesteś w stanie wykorzystać go do złożenia wniosku. Niestety musisz pójść po kolejne. Z innych rzeczy i z błędów takich formalnych, które można popełnić przy składaniu wniosku, to jest właśnie kwestia tych doręczeń elektronicznych, o których mówiłem wcześniej. To znaczy, jeżeli dostaniemy jakąś informację z WFOŚ-u, że czegoś brakuje, coś jest nie tak, albo oni zweryfikowali i potrzebują pewnych uzupełnień, to oni zawsze wskazują termin doręczenia takich dokumentów. Jeżeli przekroczymy ten termin doręczenia dokumentów, to nasz wniosek też może zostać odrzucony ze względu na braki formalne. Więc jeżeli pojawi się jakaś informacja o korekcie, to tą korektę trzeba wysłać natychmiast. Nie można z tym czekać.
Nie można próbować tego opóźniać. Jeżeli komuś się wydaje, że może poczekać, no to właśnie ryzykuje tym, że ten wniosek gdzieś na późniejszym etapie zostanie odrzucony, właśnie przez to, że są te braki w dokumentacjach, jest ta opieszałość w kontaktach z urzędem. Duży problem jest właśnie, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tych dofinansowań, związany z tym, że te urzędy nie działają wystarczająco szybko, bo tych wniosków jest dużo, natomiast jeżeli już jest coś do poprawy, to oni wymagają, żeby to było zrobione od razu. Więc warto pamiętać przy wyborze firmy, że musi to być firma, która jest w stanie bardzo szybko reagować na różne rzeczy, które się pojawią w ramach składania tego wniosku. Jeżeli chodzi o kontakty z WFOŚ-ami, to wrócę jeszcze do tego tematu, natomiast w temacie ksiąg wieczystych, bo też wspomniałem i napomknąłem o temacie ksiąg wieczystych i o tym, że wiele rzeczy można załatwić oświadczeniem, natomiast warto sprawdzić przed złożeniem wniosku, czy rzeczywiście beneficjent programu, czyli osoba, która składa ten wniosek, jest właścicielem albo współwłaścicielem domu wpisanym do księgi wieczystej. Urząd na tej podstawie sprawdza, czy beneficjent się kwalifikuje do otrzymania dofinansowania z programu Czyste Powietrze. Natomiast jeżeli w księdze wieczystej nie ma tych informacji o właścicielstwie albo współwłaścicielstwie, no to tutaj tego wniosku albo nie można złożyć, albo trzeba cały ten proces przeprowadzić dopiero, żeby można było ten wniosek złożyć. Bardzo ważne jest, żeby też w księdze wieczystej była właściwa informacja o przeznaczeniu tego budynku. Jeżeli program Czyste Powietrze to jest program przeznaczony dla budynków mieszkalnych jednorodzinnych. To znaczy, że w jednym budynku musi być maksymalnie jedna księga wieczysta, ewentualnie dwie, jeżeli jest podzielony na dwa lokale mieszkalne. Natomiast jeżeli w jednym budynku jest więcej niż dwa lokale mieszkalne, no to wtedy takiego budynku nie można objąć dofinansowaniem z programu Czyste Powietrze. Kwestia jest też nie tylko podziału na dwa lokale mieszkalne, ale w niektórych domach na przykład są lokale mieszkalne i lokale gospodarcze. Jeżeli istnieje taki lokal gospodarczy w ramach domu, to jego powierzchnia nie może przekraczać 30% powierzchni domu. To jest bardzo ważne w składaniu wniosku, że jeżeli mamy dom, którego powierzchnia przekracza lokal gospodarczy w ramach tego domu przekracza 30%, to nasz wniosek jest odrzucony. Natomiast jeżeli nie przekracza tych 30%, no to tutaj jest kwestia tego, że nasze dofinansowanie zostanie obniżone procentowo o wielkość tej części gospodarczej tego budynku. Bardzo częstym problemem, który zdarza się właścicielom domów, jest to, że chcieliby dostać dofinansowanie i spełniają wszystkie warunki, ale na przykład dom nie został jeszcze oddany do użytku, dlatego że nie spełnia pewnych norm albo nie zostało to po prostu przeprowadzone formalnie. No i jeżeli dom formalnie nie został oddany do użytku, to nie można na taki dom wziąć dofinansowania. I teraz jest ciekawa sprawa, że dla Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ważne jest, kiedy dom uzyskał pozwolenie na budowę, bo to determinuje jakby stan jego efektywności energetycznej. Natomiast i dom nie może uzyskać pozwolenia na budowę i nie może być zbudowany po 2014 roku, żeby uzyskać środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej z programu Czyste Powietrze. Natomiast może zostać oddany do użytku po tej dacie. Więc to jest bardzo ważna informacja dla osób, które mają ten problem. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, no to na przykład może się zdarzyć, że w księdze wieczystej jest informacja o tym, że są współwłaściciele tego domu, natomiast nie ma możliwości pozyskania od nich zgody na przeprowadzenie tych prac. Jeżeli nie ma możliwości pozyskania zgody współwłaścicieli na przeprowadzenie prac, to takiego wniosku też WFOŚ nie może procesować. Więc to jest bardzo ważne, żeby upewnić się, jaki jest status nieruchomości i tego nie trzeba robić samemu. To na spokojnie można zrobić właśnie z firmą, która może takie dofinansowanie dla Ciebie pozyskać. Jeżeli taka firma pozyskuje dofinansowanie i składa wnioski, może zweryfikować status Twojego domu, czy on się kwalifikuje pod ten program Czyste Powietrze. Jeżeli chcesz to zrobić z nami, jeżeli chcesz zadzwonić i porozmawiać z naszym konsultantem, który skwalifikuje Twój dom, to znaczy powie Ci, czy kwalifikujesz się na dofinansowanie albo prefinansowanie z programu Czyste Powietrze, wystarczy, że zadzwonisz na 12 419 88 83. To jest numer na naszą infolinię, gdzie od piątku od 9 do 17 pracują nasi doradcy do spraw termomodernizacji. Przypominam numer telefonu 12 419 88 83. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Możesz zadzwonić, zapytać o to, czy Twój dom się kwalifikuje, ile tego dofinansowania możesz dostać, jaki zakres prac obejmie dofinansowanie i tak dalej. Także myślę, że to jest bardzo ważna informacja, jeżeli zastanawiasz się nad termomodernizacją Twojego domu.
Ciekawym przypadkiem jest też to, że bardzo kontrowersyjnym źródłem ogrzewania z punktu widzenia wojewódzkich funduszy ochrony środowiska i gospodarki wodnej jest ogrzewanie gazowe. To znaczy nie możemy otrzymać dofinansowania na ocieplenie domu, czy tam wymianę źródła ciepła i tak dalej, jeżeli przez ostatnie 3 lata średnio zużywaliśmy więcej niż 5600 kWh ciepła wygenerowanego z gazu rocznie. Czyli bierzemy średnią z ostatnich 3 lat, jeżeli zużyliśmy więcej niż 5600, no to to jest też podstawą do odrzucenia wniosków. To wszystko jest w regulaminie programu Czyste Powietrze, który każda firma, która składa takie wnioski, no, musi znać. Ważne jest też to, że nie można rozliczyć żadnych środków, żadnych kosztów, które zostały poniesione wcześniej niż 6 miesięcy od daty złożenia wniosku. Ale jeżeli składałeś albo składałaś wniosek o dofinansowanie, albo jeżeli robiliście jakieś prace termomodernizacyjne i dowiedzieliście się dopiero o programie Czyste Powietrze i że można z niego uzyskać dofinansowanie, to warto te prace termomodernizacyjne włączyć pod wniosek, ale wniosek musi być złożony najpóźniej 6 miesięcy po przeprowadzeniu tych prac. To znaczy, że jeżeli dopiero teraz dowiadujecie się o programie Czyste Powietrze, a zrobiliście już termomodernizację domu, to dalej możecie uzyskać dofinansowanie w przysługującej Wam wielkości. Natomiast musicie pamiętać, że ten okres od wykonania prac do złożenia wniosku nie może być dłuższy niż 6 miesięcy. Więc nawet jeżeli zrobiliście część prac, a część prac wykonaliście wcześniej, to tę część prac, która została wykonana wcześniej, możecie dołączyć do wniosku i potem w ramach wniosku procesować dalej te prace, które jeszcze chcecie zrobić. Myślę, że jeżeli chodzi o taką formalną wiedzę z zakresu składania wniosków w programie Czyste Powietrze, to podsumowałem te najczęściej pojawiające się błędy. Głównie to są błędy formalne, czyli albo jakieś informacje nie zgadzają się z umową, albo te informacje, które są we wniosku, nie spełniają kryteriów programu Czyste Powietrze, albo przekroczyliśmy termin, który wyznaczył nam WFOŚ na przesłanie i dostarczenie dokumentów. Więc warto zwrócić uwagę przynajmniej na te trzy kategorie problemów, które mogą się pojawić. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o pracach termomodernizacyjnych, o tym, jak działa program Czyste Powietrze, o tym, na co można uzyskać dofinansowanie i w ogóle jeżeli ciekawi Was temat termomodernizacji w Polsce i transformacji energetycznej, to zapraszam Was bardzo serdecznie na nasze live'y. W każdy czwartek o 14:00 ToBędzieCiepłyDom. Na dzisiaj kończymy, także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam w przyszłym tygodniu o 14:00 w czwartek. ToBędzieCiepłyDom.